Dzień dobry, dzień dobry. To będzie bardzo dobry dzień. To będzie bardzo dobry tydzień. Uśmiecham się do Was z całego serca. Uśmiecham się pięknie, ponieważ dziś będziemy mówić o uśmiechu i o tym, jak ten uśmiech wpływa na nas, ale też wpływa na innych. Więc jeśli otworzyłeś właśnie teraz ten kanał, to proszę, uśmiechnij się przede wszystkim do siebie, ale również do mnie, mimo że tego nie widać, to nie ma najmniejszego znaczenia, ponieważ czasami uśmiech nawet czuć przez telefon. I cóż, zanim jeszcze wszyscy tutaj przyjdą, mogą odtwarzać później. Witam tych, którzy jadą do pracy. To powiem o tym, co nas w najbliższym czasie czeka. Nie było mnie ostatnio troszeczkę na kanale YouTube. Obiecuję, że będę to nadrabiać i wrócę do kręcenia filmików, jeżeli ktoś czeka. Chociaż mam takie, takie przekonanie, że tam jest ponad tysiąc filmów, więc nawet jak mnie na żywo nie ma, to jest co robić, żeby sobie te filmy wszystkie poodtwarzać i poprzypominać. Więc to jest pierwszy plan na ten tydzień. Co jeszcze się u mnie dzieje? Dziś już mamy siedemdziesiąty drugi dzień pisania mojej książki i bardzo się cieszę, że niektórzy czytają, niektórzy dopingują. Bardzo się cieszę, jeżeli komentują, jeżeli mogę być z wami każdego dnia, dodawać troszeczkę iskierki i motywacji w ten sposób, że te, które filmy, które były na kanale na YouTube, zamieniam je na rozdziały i każdego dnia coś wam tam mogę napisać. Druga książka, Pomysłowi i Kreatywni, którą współtworzymy z ekipą siedemdziesięcio ponad osobową wraz z Tomkiem Słodkim, się już niedługo będzie drukować. Finał będzie szóstego maja i tam w przeciwieństwie do mojej kreacji, tam będę bohaterką książki, czyli będzie można sobie o mnie poczytać, czyli będzie można <clears throat> w tej książce zobaczyć i poznać ciekawych ludzi z różnych dziedzin i mnie, która mówi o optymizmie i o uskrzydlaniu. W tym tygodniu będziemy mieć bajki o dorosłym życiu, więc przygotujcie się na piątek. dwudziesta będziemy z Asią Rekwaber no, opowiadać i interpretować różne przypowieści. I myślę, że ta forma mówienia o rozwoju lekka, łatwa i przyjemna również Wam odpowiada. Więc jeśli mnie widać i słychać, dajcie jakiś znać, dajcie jakąś serduszko, łapeczkę, napiszcie, że jest wszystko ok i że jesteście tutaj ze mną, ponieważ najtrudniejsze jest to, kiedy mówi się do siebie i nie widzi się reakcji. Również jest to ważne w uśmiechu, o którym dzisiaj będę mówić. Dodam jeszcze tylko, że teraz jest cała, właściwie no, no nie mogę powiedzieć, że nagonka, ale wielka dyskusja na temat tego, że optymizm może być toksyczny, ale ja nie o tym będę mówiła, ale porusza się trudne tematy osób, które są w depresji, więc ja nie do tych osób będę kierowała moje wypowiedzi. Jeżeli ktoś rzeczywiście cierpi na głęboką depresję, to zalecam przede wszystkim lekarza i terapię, żeby wspomóc siebie, a wszystko to, co ja mówię, mówię dla tych osób, które mają obniżony nastrój, ale które nie cierpią na jakieś poważne schorzenia. Więc ja tutaj bynajmniej nie wypowiadam się jako znawca, jako lekarz, ale mówię o tym, w jaki sposób, w naturalny sposób można sobie przy obniżonym nastroju troszeczkę pomagać. Jeżeli ten nastrój jest taki, że już sami nie jesteście w stanie sobie poradzić, to bardzo proszę, żebyście się udali do specjalistów, którzy w tej dziedzinie na pewno Wam pomogą. Więc to taki wstęp i już zaczynam mówić o tym, co jest istotą dzisiejszej, dzisiejszej wypowiedzi, czyli co nam daje uśmiech. Co dzieje się z nami i z naszymi odbiorcami, jeżeli się do nich uśmiechamy. I wyobraźcie sobie taką sytuację, że podbiega do was uśmiechnięte dziecko, takie bardzo, bardzo radosne. I nie znam żadnej osoby, która by nie zareagowała na taki obraz. Czyli jeśli dziecko w naturalny sposób uśmiecha się do nas, to niektórzy mówią tak, no obojętnie jakbym była zmęczona, wracam z pracy. Widzę uśmiechnięte moje dziecko, które wyciąga ręce, no i nie ma mocnych. Też się uśmiecham.
No i tak też właśnie działa uśmiech. Uśmiech, mówi się, że to jest krzywa, która prostuje wszystko. I uśmiech może nam załatwić wiele problemów i rozwiązać wiele problemów, ale również uniknąć wielu problemów. Więc jeśli ktoś, nie tylko dziecko, uśmiecha się do nas i nie zastanawiajmy się, nie zaczynajmy kombinować, czy ten uśmiech jest prawdziwy, czy on jest sztuczny, czy on jest wymuszony, czy on przez ten uśmiech chce coś od nas uzyskać. W ogóle sobie odpuśćmy myślenie, co on myśli, że ja myślę, że on myśli i my sobie kombinujemy. Jeżeli się pojawia uśmiech, to po prostu go przyjmijmy. I teraz też się pojawiła dyskusja na temat neuronów lustrzanych, ale moja wiedza i moje badania, nad którymi, które poznawałam i o których czytałam, chcę Wam dzisiaj powiedzieć. Zasada jest bardzo prosta, czyli jeśli się uśmiechamy, to działają neurony lustrzane. Jeśli my obdarzamy kogoś uśmiechem, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ktoś uśmiechnie się do nas również. Tak po prostu działają neurony lustrzane. Robiono badania wśród maleńkich dzieci, czyli to były dzieci, które już potrafiły rozpoznać mimikę twarzy, leżały jeszcze w łóżeczku i nad głowami pojawiały się twarze. Jeżeli twarz była uśmiechnięta, to co? To dzieci automatycznie też się uśmiechały. Jeśli twarz była groźna, to co? To dzieci zaczynały płakać. To, co najśmieszniejsze, właściwie najśmieszniejsze, to, co wypłynęło również z tych badań, jeżeli twarz była neutralna i pokazywano dziecku taką twarz neutralną, to one również płakały. Te badania później wstrzymano, ponieważ jednak stwierdzono, że, że to ma wpływ na dzieci, ale te badania były przyczynkiem do tego, w jaki sposób działa nas, nasz mózg i w jaki sposób działają neurony lustrzane. Więc zasada jest prosta. Jeżeli my się do kogoś uśmiechamy, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ktoś się do nas oduśmiechnie.
Czyli odwzajemni ten uśmiech i spowoduje, no, że atmosfera, nastrój, który panuje wokół nas, będzie o wiele lepszy i przyjemniejszy. Robiono również badania na temat tego, czy jesteśmy w stanie rozpoznać uśmiech przez telefon. I tutaj też bardzo, bardzo ciekawe wyniki wyszły w tych badaniach, ponieważ jeżeli nasz rozmówca, i my go nie widzimy, ale on się uśmiecha i jest do nas optymistycznie nastawiony, to wręcz stwierdzono, że ten uśmiech widać przez telefon. Co to znaczy? Czyli, że on tak emanuje i że osoby, które prowadzą sprzedaż telefoniczną, które udzielają nam jakiejś informacji i się do nas uśmiechają, mają o wiele lepsze wyniki swojej pracy, aniżeli te, które mają twarz kamienną, bądź twarz zasmuconą, bądź wręcz ten uśmiech, który mamy na twarzy, on odzwierciedla się w naszej mowie. Czyli jeśli ktoś jest taki, wiecie, zły, wściekły i nie będzie się uśmiechał, to jesteśmy w stanie to wyczuć przez telefon. Więc ten uśmiech może wpływać na nastrój, na atmosferę, może się przekładać na efekty naszej pracy, ale on przede wszystkim wpływa na nasze samopoczucie. Co to znaczy? I zaczęto znowu, wykonano mnóstwo badań na temat tego, co dzieje się z nami, jeśli się uśmiechamy. I po pierwsze zaczęto badać, ile mięśni bierze udział w uśmiechu. No i co się okazało? Że najmniej to dwanaście. <laughs> Nie mówię o tych, którzy są zbotoksowani, ponieważ wtedy to może to dwanaście jest. Ale jeśli uśmiechamy się szczerze i ten uśmiech jest naturalny, to aż do siedemdziesięciu mięśni naszej twarzy, naszej szyi, naszego karku bierze udział w uśmiechu. I te wszystkie mięśnie wpływają na naszą gospodarkę hormonalną.
Czyli na to, czy naturalnie wytwarza się w nas dopamina, serotonina i endorfiny, które mówią się, mówi się, że są hormonami szczęścia. Ja to Was też nie będę zagadywać, nie będę mówiła o tym, który hormon na co, na co działa, ale ten zestaw hormonów na pewno wpływa na nasz nastrój, na nasze samopoczucie i na nasze emocje. Czyli jeśli się uśmiechamy, no to naturalnie podnosimy sobie samopoczucie i sobie wyzwalamy endorfinki, hormony szczęścia i jeszcze dodatkowo dopaminę i, i seroto-, serotoninę. No i okazuje się, że jesteśmy w stanie podnieść sobie nastrój. Mało tego, powiem Wam, zdradzę Wam pewną tajemnicę, że nasz mózg, on tam sobie żyje w ciemnicy, żyje sobie w tej skorupie, czyli w naszej czaszce i on nie odróżnia, czyli on nie potrafi odróżnić, czy my się uśmiechamy naturalnie, prawdziwie, z całego serca, czy my się uśmiechamy sztucznie. Uśmiech uruchamia nasz, nasze mięśnie twarzy, no i nasze hormony szczęścia są wyzwalane automatycznie. I dlatego mówi się o tym, że nawet, oczywiście wtedy mniej, e, e, mięśni naszej twarzy działa, ale nawet jeśli się uśmiechamy sztucznie do kogoś, e, to on też bardzo często, jeżeli nie zna nas, no to nie jest w stanie rozpoznać, czy się uśmiechamy sztucznie, czy naturalnie. Ale jeżeli chcemy sobie rano podnieść samopoczucie i nastrój, no to się uśmiechnijmy. Jeśli nie wychodzi nam naturalny uśmiech, to uśmiechajmy się chociaż sztucznie. Mówi się, że jest ćwiczenie, które wystarczy, że weźmiemy sobie długopis w zęby i potrzymamy sobie tak trzy minuty i zasada jest taka sama. Jeśli nie mamy zaburzonej gospodarki hormonalnej, czyli nie mówię tutaj o takich stanach, które są chorobowe, to nasze hormony po trzech minutach zaczną się wytwarzać. Więc jeśli masz ochotę podnieść sobie troszeczkę nastrój rano, jeśli chcesz sobie wyzwolić w sposób naturalny lub sztuczny endorfiny i wszystkie inne hormony, które są związane z naszym nastrojem, to po prostu zacznij się uśmiechać. Zacznij się uśmiechać albo naturalnie, albo sztucznie. Efekt będzie podobny. Oczywiście to sztuczne uśmiechanie no może mniej, troszkę w mniejszym nasileniu, ale efekt może być ten sam, więc zacznij się uśmiechać. Zacznij się uśmiechać do siebie i wtedy zobaczysz, że jest lepsze twoje samopoczucie. Zacznij się uśmiechać do innych i zobaczysz, jak ta atmosfera może się przenosić. Ponieważ mówi się, że śmiech jest zaraźliwy. I tutaj uśmiech, a od uśmiechu do śmiechu już jest bardzo blisko. I na pewno widzieliście takie filmiki, które pokazują, jak pewna osoba śmieje się w tramwaju bądź metrze i zaczyna się śmiać głośno. I co się okazuje, że za chwilę cały autobus lub całe metro również zaczyna się śmiać. A jeśli się nie tylko uśmiechamy, ale się śmiejemy, to nie tylko mięśnie twarzy nam się uruchamiają, ale uruchamia się przepona. Uruchamia się w nas całe ciało, które zaczyna drgać i wchodzić w pozytywne wibracje. No i okazuje się, że jesteśmy w stanie oczywiście tych hormonów szczęścia wytworzyć o wiele więcej, ale też poczuć się o wiele, wiele lepiej. Nie wiem, czy mieliście, ale pewnie mieliście takie doznania, kiedy tak się śmiejemy, że nas brzuch boli, że płaczemy, że po, po prostu już nie jesteśmy w stanie tego śmiechu utrzymać. I teraz już prowadzi się całe terapię śmiechem, czyli zaczyna się od powtórzenia H, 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 czyli zaczynamy powtarzać dwa razy H, trzy razy H, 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 cztery razy H, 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 pięć H, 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 sześć H, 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 H i zaczynamy, oczywiście najpierw sztucznie, ale później to przechodzi w naturalny śmiech, który jest w nas w stanie wszystkie spięcia, które mamy w sobie, wyzwolić i spowodować właśnie uruchomienie przede wszystkim tych hormonów, endorfinu, endorfin, serotoniny, dopaminy, później jeszcze oksytocyny i wszystkich innych, które regulują nasze samopoczucie. Ja ostatnio też doświadczałam i um, słyszałam kiedyś o takim ćwiczeniu.
które powoduje, że zaczynamy się śmiać i jesteśmy w stanie tym śmiechem, nie tylko uśmiechem, zarazić innych. Ćwiczenie polegało na tym, żeby ułożyć grupę, jeżeli mamy powiedzmy dziesięcioosobową grupę, to tak się ułożyć na podłodze, żeby głowę mieć na brzuchu swojego sąsiada. No i tak trzeba zamknąć to koło, że każdy miał jakąś głowę czyjąś na brzuchu, a swoja głowa spoczywała na brzuchu innej osoby. I jeżeli już jesteśmy w stanie się tak ułożyć tą grupą, to wystarczy, że jedna osoba z całej grupy zrobi nawet sztucznie, nienaturalnie, ale zrobi ha, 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 czyli wprowadzi w drgania swój brzuch, swoją przeponę i co? I okazuje się, że już po chwili wszyscy się śmieją. I słuchajcie, ja byłam w szoku, bo mówię, no gdzie to może działać? Rzeczywiście, po właściwie minucie, po jednym ha, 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 spowodowało się, że cała grupa wpadła w takie wibracje i w taki śmiech, że nie szło się powstrzymać. Po prostu ta grupa, no ja nie byłam w stanie nad tą grupą zapanować, ponieważ oni tak się śmiali. A śmiech oczywiście jest, jest pewnego rodzaju terapią. Jest nam w stanie pomóc w różnego rodzaju schorzeniach. Więc jeśli będziecie mieli kiedykolwiek okazję, no to można położyć nawet głowę na czyimś brzuchu. Jeżeli on się zacznie śmiać, to ty też się zaczniesz śmiać. Więc to jest na pewno przykład na to, że my tą energią i tym uśmiechem możemy zarażać, możemy wprowadzać atmosferę w pracy, możemy podnosić swoją energię, ale możemy również wspierać innych, uśmiechając się do nich. I ja ostatnio, przedwczoraj bodajże, byłam przez chwilę na targach książki w Poznaniu, gdzie były tysiące ludzi młodych, którzy czekali za podpisem swoich ulubionych autorów. I byłam pod wrażeniem całej tej atmosfery na targach książki, ponieważ ci ludzie, stojąc siedem godzin w kolejce, zawierali znajomości, śmiali się, rozmawiali. Ale to, co mnie najbardziej uderzyło, to zdjęcia, które były robione po siedmiu czy po ośmiu godzinach stania w kolejce ze swoją ulubioną autorką.
I co się okazywało? Że ta osoba, która była tam po to, żeby dawać ludziom swój podpis, i oni czekali, czekali siedem godzin w kolejce, żeby uzyskać podpis swojej ulubionej autorki. I ona miała, słuchajcie, taką minę, jakby ją ktoś miał za chwilę zdjąć z krzyża albo, wiecie, zrobić jej krzywdę. I ja sobie tak myślę, kobieto, te młode osoby czekały siedem godzin na to, żeby uzyskać podpis, żeby zrobić sobie z tobą zdjęcie. A ona była po prostu tak zmęczona, że nie była w stanie wykrzesać żadnego uśmiechu. I te wszystkie zdjęcia po siedmiu godzinach <laughs> wyglądały po prostu tragicznie. I sobie pomyślałam tak, mówię, na ile by to zmieniło całą sytuację, jeżeli ona by w sobie ten uśmiech wykrzesała, nawet jeżeli on by był przez łzy, jeżeli on by był przez zmęczenie, ale jeżeli ona świadomie potrafiłaby się uśmiechnąć do tych osób, którzy jej zaufali, którzy byli w stanie ileś tam dziesiąt kilka godzin czekać na to, żeby się z nią spotkać. Jak to by zmieniło całą tą atmosferę. A później się okazywało, że każdy się stał siedem godzin, ona niezadowolona, ona już była tak zmęczona, że nawet podpisu w tych książkach nie była w stanie dać. I tak sobie czasami myślimy i mówimy tak, no kurczę, po co nam sztuczny uśmiech? Że niektórzy ten sztuczny uśmiech mają przyklejony i on jest taki nieprawdziwy. Ale czasami ten nawet sztuczny uśmiech robi nam o wiele lepiej, aniżeli brak tego uśmiechu. Więc jeśli ktoś się do nas uśmiecha i niech to będzie ekspedientka w sklepie, i niech ona ma ten sztuczny uśmiech, jak to powiesz, to nie oceniaj jej przez pryzmat tego, że ona się sztucznie uśmiecha, bo ty nie wiesz tak właściwie, czy ona, jaki jest jej naturalny, a jaki jest prawdziwy.
Doceń to, że ktoś potrafi się do ciebie uśmiechnąć. Nawet jak jest zmęczony, nawet jak jest w trudnej sytuacji, to ten uśmiech może nam w wielu sytuacjach pomóc. Jak czekamy u lekarza i boimy się diagnozy, jesteśmy w lęku i ktoś się do nas uśmiechnie, to co? To my się od razu poczujemy lepiej. I w trudnej sytuacji, jeżeli zobaczymy uśmiech, jeżeli ktoś nas będzie wspierał, jeżeli ktoś do nas miło się będzie odnosił, to doceńmy to, ponieważ uśmiech to jest krzywa, która prostuje wszystko. Więc uśmiechajmy się do, do siebie, powodujmy w sobie, w swoim ciele wyzwalanie hormonów szczęścia, ale również wpływajmy na innych, ponieważ jeśli wszyscy byśmy od rana mieli takie miny i ja bym przyszła tutaj rano i z taką miną bym wam opowiadała o tym, jak to w życiu jest źle, to pewnie nikt nie chciałby mnie słuchać. A chodzi o to, żeby w poniedziałek rano, nawet jak nie mam ochoty, nawet jak nie mam siły, jak wykrzesam w sobie mały uśmiech. Nie mówię od rana o takim śmiechu do rozpuku, chociaż on by był pewnie też fajny, ale czasami wystarczy tylko troszeczkę. Zaczniemy od małych gestów, zaczniemy od sztucznego uśmiechu albo od trzymania ołówka w zębach i już jesteśmy w stanie sobie troszeczkę ten nasz poziom i ten nasz nastrój podnieść. A o to chodzi, żeby on od rana, żeby on w poniedziałek rano o siódmej był o wiele lepszy. Dlaczego? Ponieważ wtedy jesteśmy w stanie inaczej, z nadzieją spojrzeć na cały tydzień, rozjaśni się troszeczkę. Może te czarne nasze myśli troszeczkę się rozgonią i one gdzieś tam zaczną być mniejszymi problemami albo wyzwaniami. I wtedy, jeśli zaczniemy się uśmiechać, to świat może być prostszy i lepszy. Ja się do Was uśmiecham Uśmiecham się właściwie całą sobą i tego Wam również życzę, żeby ten uśmiech Wam towarzyszył. Bo uśmiech to krzywa, która potrafi wyprostować wszystko i tego Ci życzę na ten dzień i na ten tydzień. Dajcie jakieś serducho, dajcie jakąś łapkę, dajcie jakiś komentarz, jak podchodzicie do śmiechu i do uśmiechu, czy on Wam coś daje, czy on Was potrafi rozbroić, czy on po prostu nic dla Was nie znaczy. Życzę miłego dnia, miłego tygodnia.